Ametyst, wstawaj! Musimy przygotowywać Wigilię. No to chodźmy wreszcie.
Nefryt, miałeś przynieść stół wigilijny. Gdzie on jest? O, wiesz co, dopiero co wstałem i zaraz pójdę, dobrze? No to szybko, musimy gdzieś pomieścić to jedzenie.
Jolly old Saint Nick
Jest stół. I co teraz? No, musisz mi pomóc z jedzeniem. Tego jest mnóstwo. To ile w końcu koni przyjdzie? No już zapomniałeś? Przecież oprócz naszej rodziny będzie jeszcze Selen, Emerald i oczywiście ich córka, koty. Naprawdę zapomniałeś? Wybacz, ale jestem niewyspany. Dobra, ale no i tak musisz mi pomóc z jedzeniem. No pomogę ci, ojeju. Już tak nie marudź, są święta. Pomóc wam? No nareszcie jesteście. Chodźcie, trzeba przygotować jedzenie.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
Dobra, stół gotowy. Teraz ubieranie choinki.
Jej, super!
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas.
Świetna robota, kochani.
Siemanko wszystkim!
Stefan i Banda, w końcu jesteście. Chodźcie, za chwilę zaczynamy wieczerzę.
A ja mam coś specjalnego na tą wieczerzę. Popcorn i frytki będą idealnie pasować.
To nasza wspólna wigilia, więc pozwalam ci, Stefan, na dołożenie tych smakołyków do stołu.
Jej, dziękuję, Livio. Zaprosiliśmy jeszcze paru kocich kumpli, więc za chwilę przyjdą.
Dobrze, wszyscy się zmieszczą przy naszym stole.
Już jesteśmy.
Chodźcie, zaczynamy.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Witajcie, kochani.
Minfodora, Irys! Tak się cieszę, że przyszłyście. Ja też nie mogłam się doczekać tego dnia. Chodźcie do stołu.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring
Przepyszna kolacja. Dziękuję.
Co teraz robimy? Hej, słyszycie to? Ale co?
Ho, ho, ho!
Mikołaj!
Ho, ho, ho! Czy są tutaj jakieś grzeczne dzieci?
Tak, jesteśmy! Oczywiście, że tak. A gdzie są prezenty?
Ho, ho, ho! Każdy dostanie swój prezent. To prezent dla Nefryta. O, nowa derka. Dziękuję, Mikołaju. Oto prezenty dla kotów.
Wow, drapak i zabawki! Dziękujemy, Mikołaju!
Oto prezenty dla reszty koni. Każdy z nich jest podpisany, więc na pewno znajdziecie swój. Dziękujemy, Mikołaju, za świetne prezenty. Zostaniesz z nami? Niestety nie mogę. Muszę odwiedzić inne rodziny.
To bezpiecznej podróży, Mikołaju.
Dziękuję. Życzę wszystkim wesołych świąt.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!
Livio, mam dla ciebie prezent.
Naprawdę? Jaki? Dziękuję, Nefryt. Jest przepiękny.
Wesołych świąt, Livio.
Wesołych świąt.
<laughs>
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child.